Cześć, cześć, siema, TBrorr z tej strony i zapraszam was na kolejny odcinek z trików i ciekawostek do Wiedźmina dwa. Gdybym brzmiał trochę inaczej, to musicie mi wybaczyć, ponieważ jestem lekko podziębiony. No i jeszcze prosiłbym was o ocenienie i skomentowanie tego filmu, ponieważ bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. Proszę bardzo, obie te sytuacje są dla ludzi, którzy twierdzą, że Geralt uśmiecha się tylko i wyłącznie po fistechu.
Zatapia statki.
Boisz się?
Nie, ale będziemy musieli wywabić go na brzeg.
Zostaw to mnie.
Nie mogę się doczekać. To będzie widowisko.
Przechodząc grę po stronie Iorwetha, możemy zobaczyć strażników będących przy mgle. Są to krasnoludy i elfy. Niektórzy z nich to Scoia'tael. Zobaczcie, jeżeli chcemy i jeżeli ich zaatakujemy, to możemy ich zabić. Bez żadnych konsekwencji. Robiąc zadanie pod tytułem Śmierć zdrajcy, możemy w ogrodzie Loredo zejść pod tą klapę, która była tam, gdzie znaleźliśmy zbroję Astrogarusa. Jeżeli tam zejdziemy, możemy znaleźć darmowe trzy rudy srebra. Zadanie Podziemny Krąg nawiązuje do filmu o tej samej nazwie, który z kolei opiera się na książce o tej samej nazwie. Trochę to skomplikowane, ale myślę, że zrozumiecie, o co chodzi.
Ej, mistrzu!
Co tam?
Od razu widzę, żeś zawodnik na porządne walki, a nie na tę pijaną hołotę. Oko mam dobre, wierzaj mi.
Nie znam cię.
Mówią na mnie Ziggy Król, bo płacę po królewsku. Wieczorem będę na ciebie czekał pod karczmą. Jeśli chcesz zasmakować sławy i prawdziwych pieniędzy, zagadaj do mnie. Zaprowadzę cię w odpowiednie miejsce. Stawianie na moich chłopaków żaden kurwa ból. Kogo to widzą oczy Zigiego Króla? Przemyślałeś moją propozycję?
Jestem gotowy.
Wytłumaczę ci wszystko po drodze.
Mów.
Wiesz, z czego słynie Flotsam?
Przechodząc grę po stronie Roche'a, możemy znaleźć trupa księcia Stennisa podczas zadania Preludium do wojny Kaedwen, kiedy wyprowadzamy króla Henselta z pola bitwy. Jest go ciężko zauważyć, więc dobrze się przyjrzyjcie.
To książę Stennis żyje? Nie. Gon się nim zajął.
Podczas wykonywania zadania Podziemny Krąg możemy dowiedzieć się o ciekawostce, która nawiązuje do Mike'a Tysona. Dlaczego do Mike'a Tysona? Ponieważ to właśnie Mike Tyson w którejś ze swoich walk odgryzł przeciwnikowi ucho.
Jesteś odkryciem mojego życia.
Widzę. Jesteśmy dla siebie stw...
Jako żywo. Ale przed nami jeszcze długa droga.
Nikt go nie lubi?
Łachy ma z frędzlami. W zeszłym miesiącu odgryzł przeciwnikowi ucho.
Dawać do tego kutasa.
Nie daj mu się!
Grając po stronie Iorwetha w Vergen możemy spotkać elfią handlarkę, która, prawdę mówiąc, naprawdę musi się nie znać na życiu. Posłuchajcie tylko dialogu.
Ne? Mm.
Z Temerii.
Miałam to na końcu języka. Więc co cię sprowadza do Vergen? Zaczekaj, zgadnę.
Interesy.
A, tak myślałam. A zajmujesz się...
Jestem Wiedźminem.
No proszę. Rzadko widujemy tutaj Wiedźminów. A właściwie co robią Wiedźmini?
Mm, rozwiązujemy problemy.
A ja akurat mam problem z chłopakiem.
Znalazłaś jego wnętrzności rozwleczone na ganku, a głowę kilka kroków dalej, bo ja zajmuję się takimi problemami.
Jeżeli wykonując w prologu zadanie Biada zwyciężonym nie będziemy chcieli wziąć od wieśniaków żadnych pieniędzy, to na początku pierwszego rozdziału we Flotsam dostaniemy pięćdziesiąt orenów i receptę na zbroję. Zobaczcie.
Hej, Wiedźminie! Geralt z Rivii, to wy, panie?
A kto pyta?
Dzięki wielkie za to, coś zrobił na podgrodziu zamku Lawaletów.
Uratowałeś naszą rodzinę. Przyjmij ten drobny dar.
Dziękuję.
Niech bogowie mają cię w swojej opiece.
Więc w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za to, że oglądaliście i trzymajcie się do następnych odcinków. Na razie się ma, cześć i pa pa.